Cześć, witam Was serdecznie. Jak pewnie wszyscy dobrze wiecie, obchodzimy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Zdrowia. Ja właśnie z tej okazji przychodzę do Was z małą informacją na temat zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, bo uważam, że ten aspekt jest kluczowy przede wszystkim właśnie w rozwoju młodych ludzi. Więc jeżeli jesteście albo młodymi ludźmi, albo rodzicami, którzy mają swoje pociechy, to musicie koniecznie wejść na stronę PsychoMedic i pobrać sobie darmowego e-booka właśnie na temat zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Znajdziecie tam szereg bardzo przydatnych informacji na temat pierwszych symptomów, jak może się objawiać depresja czy różnego rodzaju problemy z psychiką tych młodych ludzi, ale również znajdziecie tam szereg informacji na temat tego, gdzie udać się po pomoc. Także zapraszam wszystkich serdecznie, psychomedic kropka p l i tam jest do pobrania darmowy e-book na temat właśnie zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży.